Zawsze tam, gdzie twoja rodzina.
Mateusz Kaniowski, razem ze mną Amadeusz Ferrari, który mówi: Mati, Mati, widziałeś, co zrobiłem na konferencji? No nie widziałem, więc opowiadaj.
Nie, nie, że zrobiłem coś, <laughs> kurwa, jakiegoś, e, do czego się będę tasował, tylko się pytałem, czy widział, bo mógłbyś się wtedy w wywiadzie do tego odnieść i mnie o to popytać, a tak będziesz mnie pytał, nie wiadomo.
No co zrobił?
Rozumiem, powiedział też, że to rozumie, nie? No ale ogólnie mówił też, że, że jestem leniem, ale wiesz, ja przez ten...
Jest wypompowany?
Nie, stary, ja się, kurwa, jestem starszy, yy, coś potrenowałem.
Z kolei?
No.
Wywiad rozpocznie się za sekundę, a
Cztery miesiące czy w pięć, nie?
Czyli postawiłeś jednak na zdrowie.
Gdzie? No to, no to sorry, ale Filipek, kurde, chuja, nie?
Bo tam się chude by...
Subskrybujcie kanał Chude Byki. Masło Gang.
Tylko chude byki.
Dobra, Wojtek, a propos, kiedy już tu jesteś, chciałem zapytać jedną bardzo ważną rzecz.
Kamerzy sobie zrobili jakiś kanał, stary, i odpierdalają jakiś szajs tutaj.
Słuchajcie, jak wspaniale, że tu przyszedłeś. Mateusz Kaniowski, razem ze mną Rafonix, siema. Ale używasz terminologii młodzieńczej.
Ale po... Ale pośmiać się będzie można, nie?
Chyba to wszystko.
Też się do tego cegiełka chyba największa.
Witaj, Dawidzie. Prosiłeś, abym się ujawniła, więc oto jestem. Jestem dziewczyną z lasu. Chciałam cię poinformować, że wchodzę do gry.
Dziewczyna w lasie jest ważnym elementem gry. We włosach. Pamiętasz, gdzie się spotkałeś z dziadkiem? Nie bój się, on cię kocha. Dziewczyna z sercem w włosach. Wiemy, że cię kocha.
Złapał cię ból gardła? Weź Orofar Max z przeciwbólową lidokainą, która zaczyna działać już w dwie minuty. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
You shot me, then you got me, and I'm like damn, you bum.
Bierzemy namiot. Powinien wystarczyć. Tym bardziej, że zapowiadają cztery dni złotej polskiej jesieni. Poczty głosowej. Robię kilka kroków do przodu, o włos nie depcząc telefonu komórkowego. Zapewne mój oddech słychać w całym domu. Każdy kolejny jest cięższy. Z trudem przychodzi zarówno wdech, jak i wydech. W trzęsącej dłoni ściskam uchwyt pałki. Ponownie wybieram numer przyjaciela. Rozbrzmiewa piosenka Can't Stop. Nachylam się nad zejściem.
Kobiety kochają łobuzów. Uwierzcie, wiem, co mówię. Kobiety za nimi szaleją. Za tym nieustannym dreszczykiem emocji, niespodziewanymi atrakcjami, nutką nieprzewidywalności, odrobiną agresji, spontanicznością, euforią i motylami w brzuchu. Ale prawie nigdy nie stoją z nimi na ślubnym kobiercu. Pulę w większości przypadków zbiera tak zwany dobry chłopak. Przez wiele lat podczas wieczorów
Takie inne, ty.
A ci zajebie kopasz.
A, pok- a zamknij mordę, bo ja mówię teraz.
Śmieciu.
I pokaż mi tą etykietę. Pokaż tę etykietę. Pokaż to. Spierd... Ała, ty śmieciu jebany.
Śmieciu jebany.
O kurwa.
Jeszcze ci dojebie.
To czasu
Przeproś.
O,
jeszcze
Przeproś.
to ty przepraszam, spierdalaj.
bo to wszystko jest tutaj teraz.
This is fucking knob.
Wypierdalaj stąd.
Złapcie filma. Gaszę wam internet. Przez balkon bym zajebał na głowę.
Wbijasz do Mszony Dolnej trzy złote.
Nie wiem, stary, mam ciary w chuj. Jestem sam w domu. Idę po bluzę. Dobrze, że jest ten internet jeszcze, ale jakby teraz się...
Nie pytamy po co.
Przez balkon bym zajebał na głowę chyba.
Wydaje mi się, że może zaczniemy od tego, że ja bardzo chciałem, żeby to wyglądało dla mnie w mojej głowie tak, że ta decyzja, którą podjąłem, była słuszna, mimo tego, że chwilę po tym, jak już ją podjąłem, jakby bardzo jej nie tyle żałowałem, co wiedziałem, że to nie powinno tak się skończyć, że to nie, nie w ten sposób
Com group Steam Rafon zapraszam. Jedyna prawilna grupa.
Kurwa.
powinniśmy się rozstać.
Mam ciarki w chuj. Zaraz dokończymy to oglądać. Dziękuję za donate.
Skim miał trzy złote.
Alex, dzięki.
A ten język to jest tibia.
Guzik dziewięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt cztery taka jest prawda, że gdyby gruby nie połamał nogi, to i tak byś wygrał.
I teraz sami sobie to poukładajcie w głowie.
Zachowałeś się bardziej profesjonalnie, a on to jakby był na dwa treningach. Pozdro trzy złote.
Kurde, naprawdę wszystko się układa. Jezu, jak ja